Cześć kochani na moim kanale. Ja dzisiaj przygotowałam odcinek za cztery dyszki i przygotowałam zdrapkę dziesięć razy kasa za pięć złotych, neonowe trzynaście za piąteczkę, bonus Wabank za dyszkę i krzyż-, krzyżówkę X X L. Więc zacznijmy sobie chyba od tej krzyżówki. Wkład na odcinek to jest czterdzieści złotych. Zacznijmy sobie od tej krzyżówki. Bo już ją naddrapałam, ale nic się nie ułożyło. Krzyżówka z numerkiem dwadzieścia cztery. Szukamy W. W, W, W. Tu jest W. Tu jest W. I to by było na tyle. X. X, X, X. No tutaj nic nie ma. Literka E. Tutaj mamy E. Tutaj mamy E. Tutaj mamy E. O, na tyle. W drugiej mamy tutaj E. Tutaj mamy tutaj. Tutaj, tutaj. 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 Mhm. I to było na tyle. Kolejna to jest U. Tutaj mamy U. Tutaj. No tutaj w bonusie mamy zakupy. Tutaj mamy U. Tutaj. Dobra. Ostatniej mamy tutaj. Tutaj. I to by było na tyle. Z. Z. Tutaj mamy Z. Tutaj mamy Z. Tu mamy zakupy. W kolejnej mamy tutaj Z, tutaj Z. Ale na razie widzę, że tu się nic nie, nie zapowiada. W ostatniej nie mamy więcej. Kolejna to jest K. No wiadomo, bonusu nie będzie.
Mhm. To jest K. Tu mamy drugie słowo. No ale to no, z dwoma słowami zostajemy. Mhm. Tu mamy pierwsze słowo. I w ostatniej, no, to by było na tyle. W mnożniku było razy trzy, w bonusie było stuwa. Jeszcze się upewnimy po kontrolnych. Tak, F D, czyli jest przegrana. Teraz sobie zrobimy neonowe trzynaście. W neonowym trzynaście szukamy po prostu tylko trzynastki. Także lecimy. Tu mamy jedenaście, czterdzieści dwa, dwadzieścia dziewięć, dwanaście, dwadzieścia siedem, trzydzieści cztery, dziewiętnaście, czterdzieści cztery, szesnaście i ostatnie to jest co? trzydzieści dziewięć, czyli też pustak. Tak jest, B F. Dobra. Teraz zrobimy sobie ten bonus wabank z numerkiem dwadzieścia cztery. Tutaj szukamy tych samych, no po prostu par szukamy, nie? Pierwsza pusta, druga pusta, trzecia pusta, czwarta pusta, piąta pusta, szósta pusta, siódma pusta, ósma pusta, pusto, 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 dziewięć, osiem, same oboki, dwadzieścia osiem, trzydzieści jeden, dwadzieścia sześć, dwadzieścia cztery, dwanaście, piętnaście, trzydzieści dwa i jedenaście. Boże, trzydzieści pięć, dwadzieścia osiem, dwadzieścia jeden, trzydzieści pięć, jedenaście i dwadzieścia sześć i ostatni to jest trzydzieści sześć i pięć, czyli też pustak. Też jest pustak.
R G. No trudno. I ostatnie to jest dziesięć razy kasa z numerkiem trzydzieści jeden. Tutaj szukamy wygrywających liczb bądź symbolu razy pięć razy dziesięć. A mamy siedemnaście, dwadzieścia, dwadzieścia siedem i osiemnaście. A mamy dwadzieścia dziewięć, nie ma. dwadzieścia trzy nie ma. dwadzieścia jeden obok. Ale mamy dwadzieścia siedem, piętnaście i ostatni rządek to jest dwadzieścia dwa, nie mamy, jedenaście nie mamy, trzynaście nie mamy, dwadzieścia cztery nie mamy i dwadzieścia osiem też nie mamy, czyli tylko po dwadzieścia siedem, a po dwadzieścia siedem jest pięć złotych. D, D. No cóż, czyli znów na wydane czterdzieści złotych. Trzy zdrapki przegrały, wygrała tylko piąteczka z kwotą pięciu złotych, czyli trzydzieści pięć złotych jesteśmy w plecy. Przegrał bonus Babank, no nowe trzynaście i krzyżówka. Także zachęcam do dalszego oglądania. Zobaczymy, co nam jutro przyniesie dzień. Pozdrawiam Was serdecznie. Ja dalej trzymam kciuki, że te wygrane gdzieś tam jeszcze są. Zostawiajcie coś po sobie w komentarzach. Do zobaczenia. Do jutra. Pa!